Przestań to robić i zmień swoje życie. Gotowi na pozytywne zmiany? No to zaczynamy. Po pierwsze, przestań tracić czas na bzdury. Skoncentruj się na swoich celach i pozbądź się rozpraszaczy. Po drugie, skończ z negatywnym wewnętrznym dialogiem. Uwierz w siebie i swoje możliwości. Jesteś w stanie osiągnąć więcej, niż myślisz. Po trzecie, przestań porównywać się do innych. Twoja droga jest wyjątkowa. Świętuj własne kamienie milowe i nieustannie idź do przodu. Po czwarte, rzuć prokrastynację. Zacznij teraz, nie jutro. Każdy mały krok się liczy. I wreszcie, po piąte, przestań bać się porażki. Błędy to po prostu lekcje w przebraniu. Ucz się, dostosowuj i nie poddawaj się. Więc na co czekasz? Czas zerwać z tymi nawykami i obserwować, jak twój sukces szybuje w górę. Dasz radę. Pamiętaj, sukces nie polega na tym, żeby nigdy nie upaść, ale na tym, żeby wstać.